Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, mamy kolejną świetną rzecz, która może być tak samo naprawdę świetnym prezentem na święta. Słuchajcie, są to takie suszareczki 7 w 1. Posiadają 7 końcówek, taki dyfuzor. Tu macie duży dyfuzor, szczotkę do rozczesywania, tu macie taką lokóweczkę, tu macie prostownicę, prawa, lewa. Słuchajcie, duży dyfuzor, wszystko jest ładnie wykończone takimi kamyczkami, jak widzicie, brylancikami. Suszareczka 1400, 1400 W. Także bardzo mocna, trzy poziomy regulacji, można sobie tutaj jonować włosy. Mamy ją tak samo w kolorze, słuchajcie, zielonym. I tak samo te samisieńkie rzeczy, czyli duży dyfuzor, mały dyfuzor, szczotka do rozczesywania, szczotka do kręcenia, modelowania. Słuchajcie, tu macie tak samo lokóweczkę prawo, lewo, dwie lokóweczki. Rewelacyjna cena na taki zestawik z 500 zł. Robimy Wam je jedynie po 350 zł. Gdyby ktoś był zainteresowany, wpisuję sobie na czarną selmo 3427, 3427 na czarną, a na taką piękną zieloną, słuchajcie, wpisuję sobie selmo 4561, 4561. Wystarczy naprawdę jedna kokardeczka i macie doskonały prezent na święta dla waszej ukochanej osoby. Po kolejne inspiracje zapraszam do następnej rolki. Trzymajcie się, pa!